Kamila Kozłowska, główny specjalista do spraw PR Stadnina Koni Michałów. Proszę Państwa, w Stadninie Koni Michałów 28 lutego odbędzie się przetarg ofertowy. Oferujemy 6 koni, w tym 4 klacze czystej krwi arabskiej, dwie młode trzyletnie klaczki, które siłą rzeczy nie są pokryte, oraz dwie klacze stadne już doświadczone. Mamy dodatkowo w ofercie dwa konie maści tarantowatej, czteroletnią klacz oraz rocznego ogierka o nietypowym wzorze duch, czyli ogierka, który jest siwy.
Kto może wziąć udział w przetargu i jaka forma tego przetargu jest?
Każdy może wziąć udział w przetargu. Wystarczy wejść na stronę internetową Stadniny Koni Michałów i pobrać formularz ofertowy, który należy wypełnić i przesłać do stadniny do 28 lutego do godziny 13.
W jaki sposób internetowo, Pocztą Polską, w jaki sposób należy?
Przyjmujemy obie formy, czyli można przesłać na oficjalny e-mail stadniny, który znajdziecie Państwo na stronie internetowej lub przez Pocztę Polską. Pierwszą klaczą oferowaną jest klacz Ebira, gniada, sześcioletnia w tej chwili klacz po ogierze Empire od klaczy Ebra po Alert. W tej chwili pokryta ogierem Morion. Morion jest czempionem Polski, również młodzieżowym czempionem świata. Nie mamy jeszcze potwierdzonej źrebności, ale do przetargu na pewno będziemy wiedzieć, czy klacz jest źrebna, czy nie. Druga doświadczona klacz to klacz Elbera, klacz dziesięcioletnia, siwa, po ogierze QR Mark, również czempionie świata, od klaczy El Emira po Extern. Elbera jest źrebna ogierem Paris, czyli naszym miłościwie panującym nam czempionem Polski ogierów starszych z zeszłego roku, z Janowa Podlaskiego. Kolejne dwie klacze arabskie to są dwie młode klaczki, siłą rzeczy niepokryte. Jest to klacz Eletta, gniada po międzynarodowym czempionie z Izraela ogierze Sham Sharaf AA i od fantastycznej michałowskiej klaczy Mandorissa po ogierze Abakatar. Mandorissa, co ciekawe, w zeszłym roku podczas aukcji Pride of Poland została sprzedana do Kataru, do stadniny Altumama Stud za rekordową sumę 450 tysięcy euro. Kolejna młoda klacz po tym samym ogierze, klacz Wieża Melancholii, również gniada, Od klaczy Wieża Marzeń po Ekstern, także również wspaniały rodowód, jest kolejną z tych klaczek oferowanych na przetargu. Jeżeli chodzi o konie małopolskie, czyli konie nasze piękne taranty, to mamy czteroletnią klacz Boginka o maści ciemnogniadej tarantowatej, od klaczy Balladyna po ogierze Czar, od klaczy Balladyna po Bonat oraz rocznego ogierka Bagdad tarantowatego o bardzo ciekawym wzorze duch, co oznacza, że nasz roczny ogierek jest siwy. Natomiast oczywiście potencjał genetyczny jego wspaniały ojciec Bonat o pięknej tarantowatej maści oraz matka Bastylia po ogierze Czar jest bardzo pięknie umaszczoną klaczą maści tarantowatej, więc wiemy, że Bagdad niesie w sobie fantastyczny potencjał genetyczny, jeżeli chodzi o przekazywanie maści.